Witajcie moi drodzy słuchacze na kanale Wymiatacz. Dajcie do dwóch subów, żebym dobił do siedemdziesięciu, bo już mam sześćdziesiąt osiem, także dobrze jest. Dajcie łapki w górę i dajcie komentarze. Dzisiaj tradycyjny spacerek do lasków bukowych z pieskiem. Jestem przy bramie, otwieram bramę. Puszczam pieska. Zamykam bramę. Bramę zamknąłem. Ptaszki cudownie ćwierkają. Idę drogą od bramy do drogi do lasków bukowych. A dzisiaj macie weekend, to pewnie policiskacie Minecrafta no, na, na tabletach, komórkach Brawl Starsa pewnie, albo w inne gry, które robicie, Fortnite'a może, nie? Wiadomo. To jest wietrzna pogoda, wieje wiaterek, ale jest ciepło, ponad dziesięć stopni. Tak. Piesek sobie węszy. No bo ja w pewnej miejscowości na zakupach. Tak. Ja robiłem zakupów na wiele dni, także dam radę sobie w pustelni z jedzonkiem. Wiadomo. To są ptaszki. To były ptaszki z lasków bukowych i przed laskiem bukowych. Też przed laskiem bukowych jest lasek mieszany, są dęby, sosny duże, stare. W środku tego lasku jest ogrodzony, posadzony młody lasek siatką. Tak. Powoli dochodzę do pierwszego lasku bukowego. A tam dwa pieska, piesek idzie do mnie. No ja sobie w setesu gram. Tak. Wiadomo. Starszy osobnik obiad w domu robi. Ja pieska muszę wyprowadzić, bo w domku siedział długo i spragniony spacerku jest. No już mam ponad dwie minutki, to może będzie taki mini long pięć minutek, jak wczoraj poprzednio. Osiągnąłem pierwszy lasek bukowy. Piesek zrepcze i węszy. Chodź Batman, chodź. To jest Batman. Come on.
To był Batman. Tak. We wczorajszym filmie jest, jest zdjęcie kotków. Możecie zgadnąć w komentarzach, co to za kotki są. Są dwa rodzaje odpowiedzi mogą być. Albo jedno drzewo ma takie kotki, albo drugie. No powiem, że to jest drzewo, które rośnie przy rowie, żeby ułatwić. Że ma kotki, bo będzie się zapylać. Także zgadujcie. Jest to prosta zagadka dla tych, co znają się na tych drzewach. Tak. No wieje wiatr. Piesek sobie węszy. Idę łącznikiem między pierwszym a drugim laskiem bukowym. Tak. Także mamy już w sumie przedwiośnie. Także już piąta minuta leci. Ponad cztery minutki jest. Na pięciu minutkach będzie zakończenie. Batman! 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 Chodź! Mam pieska. Powoli dochodzę do drugiego lasku bukowego. Tak. Doszedłem do drugiego lasku bukowego. Przede mną trzeci lasek bukowy za chwilę. No ale to już nie będzie, bo będzie odliczanko pięć, siedem, o, trzy, sześć, pięć, cztery, trzy, papatki, cześć, koniec, papatki, koniec, pa, koniec, koniec, pa.